Karta dnia, energia dnia na dzisiaj, na dzień, w którym Cię to złapię. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania moich kanałów. Pierwsza grupa, druga grupa. Wybieramy sobie. Pierwsza grupa. No, trzy miecze. Nie będzie dzisiaj miły dzień. Znaczy miły, niemiły dziewczyny. Um, e, może być tak, że jeśli wyszłaś do kogoś z sercem na talerzu na dłoni, widzicie, no to ci tutaj ktoś to serduszko może wym, wymemłać. E, tu są też takie różnego rodzaju trójkąty emocjonalne. W takie rzeczy dzisiaj nie idziemy. E, I gdyby było tak, że... Znaczy może być dzisiaj tak, że dowiesz się o jakiejś zdradzie, ale to nie jest tylko taka zdrada, wiecie, łóżkowa, ale przede wszystkim też mentalna, bo tu jest jakby ktoś, ktoś, no jakby twoje uczucia rani. No bo serce to uczucia, to są jakby rany, no nie? Słuchajcie dziewczyny, to jest karta rozczarowań i chłopaki. Nie musisz spełniać niczyich jakby oczekiwań i tego, co sobie tam inni wyobrażają na swój, na twój temat. Stawiaj granice, nie daj się ranić, ja bym powiedziała. Nie czuj jakby takiej potrzeby, żeby wszystkim, wszystkich zadawalać, bo, no bo nie, bo to jest w ogóle bez sensu i tak, i tak zawsze będzie coś nie tak. Słuchajcie, jeżeli się gdzieś byście wybierali, to, to jest karta rozczarowań. To nie miej takich wygórowanych oczekiwań, że nie wiem, tam będą takie złote góry i w ogóle, nie wiem, wyśpię się albo coś tam, takie wyobrażenia o nie wiadomo czym, takie marzenia z nie wiadomo z czego wzięte, bo, no bo jakby się rozczarujesz. Dzisiaj też, bo jakby miecze to jest słowo, może ktoś nie dotrzymać danego słowa. I dzisiaj też bym powiedziała, nie obwiniaj się o nic, o nic, po prostu. Tak miało być, coś się stało, stało, stało się, to się nie odstanie i pewne rzeczy jakby zostawiamy tego serduszka, nie ma tego serduszka, tylko bierzemy wszystko na klatę, na rozum i sobie musisz coś wytłumaczyć, przetłumaczyć. Życie czasami boli, no i dzisiaj ma zaboleć, bo to, co ma zaboleć, ma być po coś. O, chyba mnie zrozumieliście. No, dzień rozczarowań. Ja bym powiedziała, że to jest kontynuacja, kontynuacja. Dwie karty mi się takie pokazują, widzicie? Osiem kielichów. To jest karta brama. Idź w nowe. Czyli zostaw to, co ci nie służy. Czyli to, kielichy to są uczucia, czyli to serduszko. Zostaw to, odłóż to. Odwróć się do tego, co ci nie służy. Idź w nowe. Tutaj też stawiamy granice. Zostawiamy to, co nam jest zbędne za sobą. Idziemy w nowe. Nowy rok numerologiczny To, co nam nie służyło, w ogóle też dziewczyny, tutaj jest taka energia bardzo mocna, kobie, bardzo mocno kobieca. Jeżeli byłaś w jakimś trójkącie albo chcesz przerwać, nie czujesz się na przykład z kimś dobrze w związku, no to tutaj też jest taka karta rozwodowo-separacyjno odchodząca. Czyli nie służy ci to, no trudno. Idę w nowe, idź w nowe, nie męczymy się. To jakby tu się pokazuje, nie obwiniaj się, nie męcz się. No czasami jest tak, że no masz oczekiwanie, że są na przykład, nie wiem, no nie zawsze każdy spełni twoje oczekiwania, ewentualnie nie każdy zawsze, nie każdy dotrzymuje słowa i to się tu pokazuje. Tu się pokazuje po prostu weź sprawy w swoje ręce, tu złap energię, tu jest, widzicie, ona tak ten płaszcz tak jakby otwiera. Otwórz się na nowe, idź w nowe. Pozdrawiam.